Karibuni, mchy i paprocie, pozdrawiamy Was ze zbocza góry Kilimandżaro, no bo jesteśmy na Kilimandżaro i właśnie tego jakże pięknego poranka ta góra odsłoniła nam swoją twarz. I w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam pokazać i opowiedzieć o tym, co tu w ogóle żyje, jak wygląda życie na Kilimandżaro, jak wyglądają warstwy roślinności tej góry, co tu rośnie, co tu zjada te rośliny i co tu zjada te zwierzęta, które zjadają te rośliny. Także jedźmy. Tak więc jak już naoglądaliście się pięknego szczytu Kilimandżaro, absolutnie pięknego i wspaniałego, jestem bardzo dumny z tego, że przez ostatnie 10 dni mogłem ten jakże śliczny szczyt podziwiać dnia każdego. Także bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że Was to też ucieszyło. A teraz czas na to, żeby trochę porozmawiać o tym, no, co ta góra zawiera, bo no fajnie, ładna, no ale co jest w środku, albo raczej dookoła. Po prostu, co jest na tej górze? Po pierwsze, zajmijmy się może tym, jakie są w ogóle piętra roślinności na Kilimandżaro, bo może pamiętacie ze szkoły, że na przykład w naszych polskich Tatrach też są jakieś tam piętra roślinności, tam było, że było Pogórze, potem było to piętro tam kosodrzewiny, potem były hale i potem na samej górze były tam te szczyty, tam coś tam, coś tam. Więc takie coś było w Polsce, w górach, jeśli mówię bzdury, to przepraszam. Natomiast jakieś takie coś takiego było. No i na Kilimandżaro też oczywiście są piętra roślinności, które no pewnie troszeczkę będą się różnić od tego, co my kojarzymy i znamy z naszych pięter roślinności. Także oczywiście pierwsze piętro to podgórze i wilgotne lasy równikowe. Z tym, że tutaj wilgotne lasy równikowe sięgają nawet do 3000 metrów nad poziomem morza. Także pierwsza warstwa Kilimandżaro przebija naszą najwyższą polską górę, czyli Rysy. Co jest w tych lasach? Drzewa. Albo ewentualnie, jeśli nie drzewa, to jakieś ludzkie osady, bądź też uprawy bananów, kawy, bo to tutaj sobie bardzo dobrze rośnie. Po tym odcinku będziemy mieli odcinek, w którym pozwiedzamy sobie troszkę tutaj te okolice Kilimandżaro i wtedy zobaczycie, jak wyglądają różne gatunki bananów, jak wyglądają różne gatunki kawy, więc na piętrze tym leśnym albo jest las, a jak nie ma lasu, to są uprawy kawy i bananów. Następne piętro się tak enigmatycznie nazywa piętrem wrzosowisk. Jest to po prostu piętro, które występuje do wysokości mniej więcej 4100 metrów nad poziomem morza, czyli mniej więcej prawie że wysokość naszego najwyższego szczytu Europy, czyli Mont Blanc. I tam po prostu rosną mniejsze roślinki. Bardzo często są to właśnie jakieś wrzosy lub po prostu członkowie rodziny wrzosowatych i różnych takich tam innych roślinek. I są to najwyżej położone skupiska roślinności w Afryce.
Następne piętro to jest piętro alpejskiej pustyni, tak zwanej, czyli miejsce, które jest na tyle wysoko i na tyle chłodno, no, że generalnie niewiele tam rośnie. Jakieś tam małe, drobne rośliny, czy to mchy, czy porosty, potrafią sobie tam poradzić, natomiast generalnie to już jest taka alpejska pustynia. No i na samym końcu mamy oczywiście piętro, które na Afrykańczykach, na miejscowych robi największe wrażenie, czyli lodowiec. Jest to jedyne miejsce w całej Afryce, gdzie śnieg można spotkać przez cały rok. A jest to dlatego, że jest to wysokość powyżej 5000 metrów nad poziomem morza. Także rozumiecie, że to jest wysoko, na tyle wysoko, że śnieg utrzymuje się tutaj przez cały rok. No i na miejscowych, którzy wielu z nich nigdy w życiu nie widzieli śniegu na oczy i nigdy nie doświadczyło czegoś takiego jak padający śnieg, widzenie śniegu, no, robi wrażenie zdecydowanie. Powiedzieliśmy sobie o piętrach roślinności, także teraz warto się zastanowić, skoro piętra roślinności, no to co tu w ogóle rośnie, a raczej jakie są takie najciekawsze przykłady tego, co tutaj rośnie, bo oczywiście nie będę Wam opisywać wszystkich możliwych gatunków drzew, jakie rosną tutaj w lasach. Przede wszystkim też dlatego, że ich jest po prostu bardzo dużo, bo faktycznie lasy tutaj raz, że są gęste, a dwa, że są naprawdę, naprawdę różnorodne w ilość drzew po prostu. Ale jest kilka naprawdę ciekawych wytworów. Pierwszym takim gatunkiem, bardzo ciekawym, jest roślinka, która nazywa się Impatiens kilimanjari. Jest to sukulent, czyli roślina bardzo dobrze przystosowana do tego, żeby magazynować wodę. I to, co jest bardzo charakterystycznego dla tej rośliny, to taka trąbka pod kwiatem, dzięki czemu ten kwiat również po angielsku nazywa się trąbą słonia. Co ciekawe, inni krewniacy tej rośliny, którzy również tutaj rosną, mają taką niesamowitą umiejętność rozsiewania swoich nasion, że nie rozsiewają się, nie wiem, przez wodę, przez wiatr czy przez zwierzęta, tylko przez to, że jeśli taką roślinkę się dotknie, to ona ma w sobie jakieś takie super magiczne moce, że po prostu rozpryskują się z tej roślinki nasiona. Po prostu jak wiecie, jak na sprężynce. Puu! I w ten sposób rozsiewa te nasionka. Także od ciekawostka, jak niektóre rośliny sobie radzą z rozsiewaniem. Na Kilimandżaro jest również najwyższe drzewo Afryki. Drzewo, które należy do gatunku, i teraz spróbuję to przeczytać, uwaga, Entandrophragma excelsum. Gatunek drzewa natywnego dla Afryki oczywiście i generalnie te drzewa potrafią być dosyć wysokie, a najwyższy przedstawiciel tego gatunku i jednocześnie najwyższe drzewo w Afryce właśnie znajduje się na zboczu Kilimandżaro. Mierzy 81,5 metra wysokości i 2,5 metra obwodu na poziomie klatki piersiowej. Mniej więcej według ustaleń to drzewo powinno mieć około 600 lat. I jeśli ktoś się zastanawiał, czy gatunek jest wykorzystywany przez lokalsów do czegokolwiek, nie jest.
Kolejny bardzo ciekawy gatunek to gatunek, który nazywa się Helichrysum meyeri johannis, czyli po angielsku nazywany Everlasting Flowers, czyli wieczne kwiatki. Jest to najwyżej występująca roślina kwiatowa na całym Kilimandżaro. Naprawdę potrafi rosnąć bardzo wysoko, nawet potrafi dorastać do tej wysokości tego piętra pustyni alpejskiej, także naprawdę, naprawdę wysoko. Natomiast jej kuzyn, Helichrysum nevi, przetrwał na rekordowej wysokości, ponieważ został znaleziony na wysokości 5760 metrów nad poziomem morza. Co prawda przy kraterze wulkanicznym, więc dzięki temu było mu trochę cieplej i dzięki temu przetrwał. Natomiast faktycznie rekordzista, więc gatunek Helichrysum nevi, 5760 metrów. Roślina kwiatowa, która jest w stanie rosnąć tak wysoko. Naprawdę ogromny, ogromny szacun. Kolejna bardzo ciekawa roślina, a raczej członek bardzo ciekawej rodziny, jest to roślinka, która się nazywa Protea cafra. Natomiast często mówi się też o niej, że jest to Protea kilimandżarica, czyli właśnie Protea cafra z takim jakby podgatunkiem, czy z takimi cechami spotykanymi typowo na Kilimandżaro. O niej samej przy moim pobieżnym researchu nie dokopałem się do zbyt wielu informacji, natomiast cała rodzina Proteaceae jest naprawdę fascynująca. Posłuchajcie sami, myślę, że Was to równie zachwyci, zaskoczy jak mnie. Po pierwsze, nazwa Proteaceae pochodzi od greckiego boga Proteusza. Był to syn Posejdona, który był takim morskim dziadem, który potrafił zmieniać swoje postacie, swobodnie potrafił się zmieniać w różne formy, wyglądał różnie. I ta rodzina Proteaceae właśnie jest taka, że te wszystkie gatunki mają wspólne cechy, natomiast są bardzo różne, jeżeli chodzi o kształt liści, wygląd kwiatów i tak dalej, i tak dalej. Taką główną cechą charakterystyczną tej rodziny są kwiaty, które mają to, co widzicie teraz na ekranach, takie po prostu, nie wiem jak to nazwać, takie po prostu odstające, odstrzelające się cośki i to jest takie bardzo charakterystyczne dla tej rodziny. I jest to również rodzina, która generalnie jest spokrewniona z jednymi z najwcześniejszych roślin kwiatowych, także ma w sobie bardzo wiele też takich pierwotnych cech, między innymi takie okółkowe, spiralne ułożenie liści. To jest na przykład jedna z takich pierwotnych cech. Ta rodzina ma też swój własny typ korzeni, który po angielsku nazywa się Proteoid Roots i te właśnie korzenie wygląda to jak po prostu włosy spod prysznica, takie wiecie, z tego odpływu, bo po prostu są takie naplątane w taką bulewkę śmieszną. I jest to po prostu adaptacja do tego, że często właśnie rośliny z rodziny Proteaceae rosną w miejscach ubogich w fosfor. I te korzenie, przez to, że mają tam taki kształt, jakieś tam jeszcze inne chemiczne właściwości, nie czytałem dokładnie, to po prostu dzięki temu one potrafią wchłaniać lepiej fosfor. A co ciekawe, przez to, że te korzenie mają właśnie taką strukturę i fizycznie są tak ukręcone i chemiczną, to nie są w stanie nawiązywać mikoryzowych relacji z grzybami. Także nie wiem, czy pamiętacie, jak wspominaliśmy o mikoryzie w którymś odcinku. Pewnie jeszcze kiedyś odcinek o mikoryzie osobny zrobimy. Natomiast generalnie rzecz biorąc, współpraca roślin z grzybem, mikoryza, Tutaj nie ma zastosowania, ponieważ po prostu się nie da. Co jest jeszcze ciekawsze, to jest to, że niektóre rośliny właśnie z tej rodziny Proteaceae są pirofitami. Pirofity to jest grupa roślin, taka ogólna, która ma zdolność radzenia sobie z pożarami, potrafi przetrwać pożar. Oczywiście to nie jest tak, że ma niepalne drewno, <laughs> to raczej nie jest możliwe. Natomiast posiada takie zdolności adaptacyjne do tego, że jeśli przyjdzie pożar, to ta roślina jest w stanie sobie z czymś takim poradzić. Jedne z nich mają głęboko w ziemi zakopane struktury, które jeżeli roślina zostanie spalona przez pożar, od razu po prostu pyk, zaczynają podziały komórkowe, zaczyna się porastanie od nowa tego spalonego pnia czy czegoś tam. Jak widzicie, czasami takie rośliny, które widać, że są spalone, ale porastają od nowa czymś, to są właśnie pirofity, które mają do tego taką zdolność, ale inne mają inny mechanizm, taki, że w przypadku pożaru uruchamiają się w nich struktury, które wystrzeliwują nasiona w ziemię. Mają przygotowane nasiona, którymi po prostu strzelają w wypadku pożaru, więc jeśli roślina doszczętnie spłonie, to po prostu z nasionek wyrastają nowe, także nie ma strat, nie ma problemów. Kolejny absolutny dzikus, jeżeli chodzi o florę Kilimandżaro, to Lobelia deckenii. Dorasta do nawet 3 metrów wysokości i rośnie na tych poziomach Kilimandżaro, które potrafią schodzić w nocy już do ujemnych temperatur. Jak sobie radzi z ujemnymi temperaturami? Bardzo prosto. Widzicie ją teraz na ekranie i widzicie, że ona ma takie odchodzące od łodygi listki po prostu. Te listki są bardzo grube, bardzo mięsiste, mają w sobie sporo wody. I one w ciągu dnia są takie bardziej rozłożone, natomiast na noc po prostu one się zamykają, oklapują i w ten sposób jakby otaczają łodygę. Przez to, że są tak bardzo mięsiste, to kiedy schodzi temperatura poniżej zera, zamarza woda w tych liściach. Natomiast wnętrze samej rośliny, sama łodyga pozostaje nienaruszona i po prostu dzięki temu roślina nie zamarza, nie umiera, tylko żyje sobie dalej, później wstaje dzień, a listki z powrotem wracają do pozycji horyzontalnej. Kolejna roślina po angielsku została nazwana Fireball Lily, czyli lilia ognista, fireball. Po łacinie Scadoxus multiflorus. I jest to wybuchowy kuzyn cebuli, ponieważ należy do jednej rodziny Amaryllidaceae, czyli właśnie posiada cebulki, czyli jest jak cebula, jak czosnek, jak żonkil, narcyz. Jest to po prostu jedna rodzinka, także jak widzicie, nie tylko w waszej rodzinie jest ten jeden dziwny kuzyn, który jest lekko taki <laughs> coś <laughs> nie teges. Cebula też ma takiego kuzyna, rośnie na Kilimandżaro.
I ostatni już przykład niezwykłej flory Kilimandżaro to roślina, która nazywa się Dendrosencjo kilimanjari i wygląda właśnie tak. Generalnie nie ma za dużo do niej opowiedzenia, ona po prostu jest taka dziwna, a co więcej jest po prostu przerośniętym kuzynem mlecza i stokrotki, także nie tylko cebula i nie tylko ty, ale <laughs> również mlecz i stokrotka mają takiego lekko niechlubnego członka rodziny. No to jest takie ewidentnie krzywe, nawet nie wiem, czy to jest ładne, czy brzydkie, jakby nie potrafię powiedzieć, czy to jest ładne, czy to jest brzydkie, jakby to po prostu jest i jest dziwne. Ale rośnie na Kilimandżaro, robi wrażenie, jest duże i dziwne. Tyle, nie mam nic więcej na ten temat do powiedzenia. Czas na zwierzątka, a dokładniej mówiąc na ptaki, bo stwierdziłem, że ptaki są ciekawe. No bo co wam będę mówić o małpach czy o wężach? Jakby, no są małpy, są węże, ale jakie tu są ptaki? Szanowni Państwo, jakie tu są ptaki? Po pierwsze sunbirds, czyli po polsku nektarniki. To ptaszki, które na pierwszy rzut oka mogą Wam się mylić z kolibrami, bo faktycznie są maciupkie i żywią się również nektarem kwiatów. Są absolutnie przeurocze i przepiękne. Najczęściej to oczywiście panowie są piękni, panie są takie średnie. Natomiast i tak naprawdę bardzo urocze i bardzo piękne ptaszki. Można je spotkać szczególnie przy kwitnących drzewach, jak również pełnią one funkcję, którą zazwyczaj pełnią owady, ponieważ poza tym, że piją nektar, to czasami również biorą udział w zapylaniu roślin. Także pożyteczne ptaszki, słodkie, malutkie, urocze i jakże śliczne. Kolejne dosyć fascynujące ptaszki to tkacze. Tkacze to jest dosyć spora rodzina ptaszków, która cechuje się takim wspólnym, bardzo ciekawym zachowaniem, jakim jest dosłownie tkanie swoich gniazd. Są one z niezwykłą finezją i precyzją utkane po prostu, czy to z traw, czy to z jakichś włókien liści, czy z małych patyczków. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Niektóre z nich nawet potrafią budować te gniazda w taki sposób, że to nie jest gniazdo <laughs> dla dwojga, mieszkanko, tylko budują całe kolonie, całe apartamenty tkają, czyli po prostu mają kilka, kilka takich gniazdek w takim jednym czymś i mieszkają sobie trochę jak ludzie za PRL-u w bloku na ciasno. Każda rodzina jeszcze z szóstką dzieci. Kolejna rodzina ptaków, które możemy tutaj spotkać na Kilimandżaro, to turaki. Są to niezwykle przepiękne ptaszki. Ich pióra zresztą były bardzo często pożądane przez wodzów plemion różnych tutaj miejscowych. Ciekawostka, pewien brytyjski ornitolog, który nazywał się Konstantin Walter Benson, który zbierał i opisywał różne właśnie gatunki ptaków w Afryce, opowiadał, że to, co opisywał, to starał się też zjeść i stwierdził, że jeżeli chodzi o turaki, to turaki były the best. Jeżeli chodzi o smak, 10 na 10. Nie próbujcie tego w domu, szkoda ptaka. Kolejny ptak, bardzo powszechny, szczególnie w sumie w takich miejscach nawet bardziej zamieszkanych. Tutaj, gdzie my mieszkamy akurat w naszym opactwie, to te ptaki po prostu są wszędzie, a mianowicie są to ibisy, a dokładniej ibisy z gatunku Hadada ibis. Ich cechą charakterystyczną jest to, że drą japę średnio rano i wieczorem. Są właśnie bardzo powszechne praktycznie w całej Afryce subsaharyjskiej i dlatego związane jest z nimi bardzo dużo różnych podań, przekonań, opowiastek, mitów i innych takich rzeczy. Jedno z takich przekonań dotyczy niektórych części Lesotho, gdzie jest mowa o tym, że wołania tych oto ibisów Hadada uważa się za oznakę zbliżających się deszczy. Także jak słyszycie drącego się ibisa, deszcz nadchodzi, szykujcie Arkę Noego. W Zululandzie mają swoją nazwę, uwaga, nazwa to Ingangamatumba i ta nazwa wskazuje na to, że każdy, kto naśmiewa się z tego ptaka, dostanie ropni. No bo czemu nie? A na przykład również w Afryce jest takie powiedzenie, chyba w Swahili, tak mi się wydaje, powiedzenie, które brzmi Utachtisele amatole engangane, co znaczy dosłownie zabrał pisklęta Hadady. Jest to taki idiom, powiedzenie, coś w tym stylu, które jest używane do wskazania, że ktoś obraził mściwego człowieka i powinien zachować ostrożność. No i ostatnia grupa ptaków to dzioborożce. Ich cechą charakterystyczną jest to, że mają długi i zakrzywiony dziób, a na tym dziobie grzebień, czyli taki wyrostek śmieszny, kolorowy. Z daleka wyglądają, jakby miały dwa dzioby, ale to drugie to grzebień, to nie dziób. No i dzioborożce są też dosyć powszechne, natomiast rzadko można je spotkać, ponieważ wybierają raczej kryjówki z daleka od ludzi, raczej się nie lubią pokazywać, także nie jest tak łatwo go zobaczyć, a myśmy go widzieli, mamy nasz własny footage dzioborożca, także widzicie teraz dzioborożca nagranego przez rękę Ani. Także to było naprawdę niezwykłe w ogóle doświadczenie spotkać tego ptaka tak z bliska. Natomiast bardzo ciekawy jest rozród całej rodziny dzioborożców, dlatego że samice dzioborożców składają w dziupli drzewa, to jest po pierwsze, że są jak sowy, żyją w dziuplach, składają do 6 jaj. I na czas wysiadywania i karmienia piskląt panie dzioborożczynie stają się rekluzami, czyli zostają zamurowane przez swoich partnerów, przez samców wewnątrz tych dziupli i używają do tego błota, swoich odchodów oraz nadtrawione owoce. I to wszystko po zaschnięciu tworzy twardą pokrywę. W pokrywie tylko jest taka mała dziurka, żeby pan mógł karmić panią, więc generalnie pan łapie co się da, ponieważ dzioborożce są wszystkożerne, wrzuca je przez tą dziurkę do dziupli, pani sobie siedzi na jajach, a potem jak młode się wyklują, to po prostu je karmi. Później przychodzi moment, że młode są już na tyle duże, że się wszyscy w dziupli nie mieszczą i wtedy pani dzióbkiem rozkuwa ściankę, którą pan ze swojej kupy zbudował I następnie zamurowywuje swoje dzieci z powrotem. Po prostu ona się nie mieści, więc ona wylatuje i potem już razem ze starym polują, czy tam łapią coś tam i karmią swoje młode przez dziurkę, a potem wiadomo, rozkuwają i młode wylatują. Także jeśli czujecie w sobie popęd do tego, żeby zamurować swoją partnerkę nie tylko przy użyciu cegieł, ale również własnych odchodów, to może nie jesteście ludźmi, tylko dzioborożcami. A jeśli jesteście dzioborożcami, no to na pewno jesteście piękni i na pewno ciężko was spotkać. A jeśli tak jest, to proszę, przestańcie brać narkotyki. Dziękuję, dobranoc. <laughs> Są po prostu takie... Jezus Maria. Chyba jakaś małpa odgryzła gałąź, słuchajcie.